Witam panów ponownie na stadionie Cracovii. Mamy grudzień, dzięki Bogu 10. No póki co ta pogoda naprawdę, naprawdę jest dla nas na rękę. W związku z tym kończymy w zasadzie już trybunę północną, czyli tą od ulicy Focha. W zasadniczej części jest już gotowa, a myślę, że wszystkie prefabrykaty trafią na tą trybunę do końca przyszłego tygodnia na pewno będzie to już gotowe włącznie ze wszystkimi stopnicami schodni. Także to już później będzie tylko i wyłącznie etap wykończeniowy. No de facto teoretycznie można by zacząć montować krzesełka, ale to oczywiście nie wcześniej niż na wiosnę. Z istotnych konstrukcji, które pojawiły się w tej chwili, to mamy konstrukcję pod oświetlenie stadionu. Tu widać na stadionie te dwie zasadnicze podpory, jakby na których będą umiejscowione światła. Z tym, że montaż ich nastąpi gdzieś za jakieś 2 tygodnie. Bardzo chcielibyśmy, żeby trybuny ta od strony ulicy Kałuży, czyli wschodnia i zachodnia, czyli od Kraszewskiego, no do końca roku były w zasadzie gotowe w stanie surowym. Jeżeli pogoda pozwoli, to myślę, że jest bardzo wysokie prawdopodobieństwo, że to nam się uda. No oprócz tego oczywiście trwają prace w zakresie takim niewidocznym, czyli prace instalacyjne. W zasadzie <clears throat> został nam z takich istotnych i skomplikowanych, czy bardziej skomplikowanych prac przepych pod ulicą Focha, no ale to już dla instalatorów nie jest problem. Oprócz tego te instalacje wszystkie podposadzkowe, czyli to, co musi być gotowe przed skończeniem posadzek. Na trybunie północnej w zasadzie to już jest zakończone, tam już zaczynamy posadzki. No i ta strona północna to będzie, jak przypominam raz jeszcze, ta strona użytkowa. No oprócz tego mamy w zasadzie gotowy pierwszy strop trybuny południowej i w 99% drugi. Nad tymi stropami poleci jeszcze, czy będzie posadowiony jeden poziom, no a później już konstrukcja dachu. No mam nadzieję, że może żeby nie przedobrzyć, ale do 15 stycznia, do połowy stycznia powinniśmy mieć gotową trybunę południową w zakresie prac żelbetowych. I wtedy oczywiście przystępujemy do konstrukcji, do montażu konstrukcji prefabrykowanej i konstrukcji dachu jakby równolegle. Także Jak już wspominałem wielokrotnie i będę to podkreślał, no najważniejsza jest pogoda w tej chwili dla nas. Oprócz tego planujemy w tym roku jeszcze, no wiele czasu nie zostało, bo 21 dni, z tego odpadają święta, o czym trzeba pamiętać. Poza tym prognozy są takie nieciekawe, no ma być jednak mimo wszystko ten mróz, który na pewno wstrzyma prace żelbetowe, ale <clears throat> prace montażowe powinny przebiegać bez zakłóceń. Chcielibyśmy też konstrukcję dachu u trybuny wschodniej, czyli tej od ulicy Kraszewskiego, właściwie stropo dachu mieć gotową na koniec roku. No tak, żeby od 4, powiedzmy, stycznia zacząć już montaż trybuny południowej w tym ostatecznym kształcie. Także no, życzyć nam tylko pogody, no. To jest w tej chwili najważniejsze, a zresztą raczej damy sobie radę bezproblemowo. Tu akurat znajdujemy się na tej trybunie południowej i w tych słynnych skyboxach, prawda, czyli stąd będzie ten teoretycznie najlepszy widok na murawę i w ogóle na widowiska, które się tu będą odbywały. <clears throat> Myślę, że właśnie już od stycznia zaczniemy pracę już takie wykończeniowe na tej trybunie, ale jak widać, czy będzie na pewno widać w materiale filmowym, no widok jest naprawdę, naprawdę świetny i obejmuje całą płytę. Także to jeszcze raz potwierdza no, jakość projektu. No, oczywiście o całości będzie też świadczył no, wykonanie. Myślę, że będzie bez zarzutów.